Mamy rok 1506 na południowo-wschodnich rubieżach Rzeczypospolitej wrze. Od kilku już lat Litwa i Polska zmagają się z nieustannymi najazdami Tatarów krymskich, którzy wspierani przez chanów tychże krymskich szukają zdobyczy i łupów na ziemiach Jagiellonów. Tatarzy pod wodzą chana Mengli Gireja, korzystając z okazji, uderzają jednocześnie i na Litwę, i na Polskę. Jest to jedna z najtrudniejszych prób dla naszego króla Aleksandra Jagiellończyka oraz oczywiście jego dowódców. Podczas tej kampanii w roku 1506 Tatarzy najpierw atakują Małopolskę, a później tereny dzisiejszej Białorusi. I główna armia tatarska, licząca wtedy około 5000 żołnierzy, wyrusza z Krymu na czele z synami samego chana. Przemierzają oni, uwaga, uważajcie, 1800 kilometrów przez ziemię siewierską, przekraczają Dniepr i docierają aż do miejscowości Kleck na Litwie, gdzie rozegra się właśnie ta bitwa. W międzyczasie jednak pozostawiają za sobą spalone wsie i różne osady, a ich czambuły, czyli tak naprawdę mniejsze oddziały tatarskie, plądrują z niesamowitą wściekłością okoliczne ziemie. Również w tym samym czasie król Aleksander Jagiellończyk przebywa w Lidzie, bardzo chory, ale nadal jest świadomy nadchodzącego zagrożenia. I chociaż dysponuje jedynie niewielkim oddziałem Serbów, czyli tak zwanych raców, którzy poprzysięgli walkę przeciwko muzułmanom, a także pierwszą oficjalnie zarejestrowaną chorągwię husarską, ogłasza pospolite ruszenie i powierza dowodzenie doświadczonym wojskowym, czyli hetmanowi litewskiemu Stanisławowi Kiszce i marszałkowi nadwornemu Michałowi Glińskiemu. Gliński, znający doskonale tatarskie techniki walki, od razu wysyła oddziały zwiadowcze i wkrótce w ręce Polaków trafiają tatarscy jeńcy, co staje się dowodem, iż Tatarzy rzeczywiście zbliżają się do samego serca Litwy. Dnia 30 lipca roku 1506 siedmiotysięczna armia składająca się z litewskiego pospolitego ruszenia i wspominanej wcześniej lekkiej jazdy serbskiej oraz pierwszych husarzy wyrusza z Lidy pod dowództwem Glińskiego. I w trakcie marszu również to hetman Kiszka ciężko choruje i całkowite dowództwo nad wojskiem przejmuje Michał Gliński. I wtedy też żołnierze kierują się w stronę tatarskiego obozu, tak zwanego Kosza, który znajduje się w okolicach wspominanego także wcześniej Klecka.
Podczas tego pochodu armia polsko-litewska, zbliżając się do jądra Tatarów, zadaje im drobne straty i w końcu nad ranem 4 sierpnia docierają oni do Ostaszyna, a ich straże przednie natykają się na półtysięczny czambuł tatarski, który zostaje błyskawicznie rozbity. I ci, którzy zachowali swoje życie z Tatarów, alarmują swój własny obóz o zbliżającym się zagrożeniu z naszej strony. I teraz Tatarzy, chociaż świadomi nadciągającej polsko-litewskiej armii, wcale nie myślą o ucieczce, by ocalić swoje zrabowane jak dotąd dobra, ponieważ ich kosz jest bardzo dobrze umiejscowiony, zajmując dogodną pozycję obronną, ale jednocześnie ogranicza im swobodę manewru. I tak, mając nadzieję na odparcie ataku, Tatarzy przygotowują się do walnego starcia. Przed samym atakiem Gliński napotyka kolejne z wyzwań: płynącą rzekę Łanię i zniszczone na niej mosty. Pod osłoną ognia z pojedynczych dział polsko-litewscy żołnierze przygotowują się powoli do przeprawy przez bagna, które otaczają tatarski kosz, układając tam deski i chrust. Aż 3 godziny zajmie im przygotowanie dwóch tras, ale w końcu armia rusza naprzód, gotowa by stawić czoło wschodnim najeźdźcom. I około godziny 15 pierwsza z wydzielonych grup kolumna Glińskiego przeprawia się przez rzekę i niestety zbyt wcześnie atakuje swojego wroga. Tatarzy natychmiast to spostrzegli i szykują się do obrony. I z biegiem czasu, chociaż Litwini stawiają zacięty opór, przeważające siły tatarskie spychają ich ku bagnom, co grozi katastrofą. Ale na szczęście Gliński, widząc to niebezpieczeństwo, sam decyduje się poprowadzić osobiście drugą kolumnę naszych wojsk, co doprowadza do oskrzydlenia Tatarów na jednym z kierunków. I ten manewr zaskoczy naszego adwersarza i spowoduje to, że ich szyki zaczną się rozluźniać. I to przegrupowanie się ich wojska da naszym ludziom odpowiedni czas, by przeszli do frontalnego, decydującego natarcia. To uderzenie wkrótce okaże się decydujące dla dalszego biegu bitwy, ponieważ zdezorientowani i zaskoczeni Tatarzy zdecydują się na odwrót, ponieważ wciąż jeszcze mają drogę ucieczki pośród bagien i płynących okolicznych rzek. Jednak decyzja ta okazuje się bardzo tragiczna w skutkach, ponieważ wielu z nich tonie, próbując pokonać te naturalne przeszkody. W tym czasie też Gliński oraz jego żołnierze zajmują cały kosz, gdzie dochodzi do uwolnienia ludzi porwanych w jasyr. Również mamy inne zdobycze, takie jak setki koni, bydło i oczywiście zrabowane wcześniej kosztowności na dużym obszarze Królestwa Polskiego oraz Litwy.
Cały jasyr liczył około aż 40 tysięcy osób i to właśnie oni będą składać podziękowania jednej z pierwszych chorągwi husarskich, która niewątpliwie ocaliła im życie i uchroniła przed tragicznym niewolniczym losem. Pamiętajmy jednak o tym, iż zwycięstwo to nie oznaczało wcale końca walk, ponieważ w koszu była zgromadzona tylko połowa wojsk tatarskich. Zatem Gliński pozostaje na zdobytych pozycjach i w kolejnych dniach udaje mu się zwalczać kolejne czambuły tatarskie, eliminując swojego wroga jednego po drugim. Dopiero dnia 8 sierpnia ostatnie oddziały Tatarów opuszczają nasze ziemię, a nieliczni z nich, którzy przetrwali, wracają na Krym z wieścią o straszliwej klęsce, którą odnieśli w starciu z naszym wojskiem. Po klęsce w bitwie pod Kleckiem sam Chan postanowił zmienić podejście do nowego władcy Polski i Litwy, Zygmunta I Starego. Jednocześnie w ten sposób zapoczątkował on współpracę między Chanatem Krymskim a państwem polsko-litewskim, która miała na celu jeden wspólny interes, zwłaszcza w obliczu zagrożenia ze strony księstwa moskiewskiego. Było to bardzo istotne w układzie geopolitycznym tamtych czasów, ponieważ taki sojusz równoważył bardzo długo przez następne wieki ekspansywne zamiary późniejszego Cesarstwa Rosyjskiego i trwało to tak długo, zauważmy, aż do upadku Chanatu Krymskiego, kiedy już późniejsza Rzeczpospolita nie była dłużej w stanie odpierać agresywnych zakusów Rosji. Lecz jednak póki co takim przełomowym momentem było zawarcie układu w Mielniku, który ustanowił formalny sojusz skierowany właśnie przeciwko Moskwie. I gdy w roku 1507 wojska moskiewskie zaatakowały po raz kolejny Wielkie Księstwo Litewskie, połączona armia litewsko-polska, wspierana właśnie przez Tatarów krymskich, odpowiedziała ofensywą na księstwo moskiewskie, o czym wspominam w innym filmie, nawiązując do wydarzeń opowiadających o pierwszej bitwie pod Orszą w roku 1508. Tak czy inaczej, nasze relacje z Chanatem Krymskim uległy po tej bitwie pod Kleckiem znacznej, dużej poprawie. Zygmunt Stary zgodził się na wypłacanie chanowi tak zwanych corocznych upominków, nie traktując ich jak haracz, lecz bardziej jak podarunki, które z kolei chan przyjmował czy też rozumiał jako haracz. Innymi słowy, chan w ten sposób zatwierdził litewskie prawa do ziem dawnej Złotej Ordy podbitych przez Litwę.
Wątkiem pobocznym co do tego sojuszu była jeszcze jedna rzecz, gdyż nie ograniczył się on do działań polsko-litewskich oraz Krymu. W planach na horyzoncie był także kolejny sojusz Zygmunta i Chana, którzy planowali wciągnąć do niego również Chanat Kazański, który w tym czasie już zmagał się z najazdami moskiewskimi. Jak możemy dostrzec bardzo łatwo w tym momencie, zawarty tutaj sojusz odgrywał kluczową rolę w przeciwdziałaniu wielkiej ekspansji na tereny Królestwa Polskiego Litwy, czyli Europy Środkowej, a później też końcowo Europy Zachodniej. Jednak cały czas, przez cały ten przyszły okres nasze relacje z Tatarami pozostały zaognione, ale ponad tym wszystkim wyraźnie można dostrzec porozumienie strategiczne. A ja dzisiaj dziękuję Wam za czas, który po raz kolejny poświęciliście na ten kanał, słuchając tej opowieści. A jeśli ten film przypadł Wam do gustu, to zapraszam Was do subskrypcji. Wtedy też nie zapomnijcie o dzwoneczku, by otrzymywać powiadomienia z tego kanału. Zatem pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach.